Mamy tutaj wzór funkcji kwadratowej, gdzie niektóre liczby przysłonięte są parametrem. W miejscu literki m możesz wstawić dowolną liczbę rzeczywistą, zgodnie z tym założeniem, z wyjątkiem zera. Zera nie wolno nam wstawiać, ponieważ zwróć uwagę, że gdybyśmy wstawili tutaj zero, to otrzymalibyśmy zero razy x kwadrat, czyli wówczas zniknąłby ten element. I wtedy zamiast funkcji kwadratowej otrzymywalibyśmy funkcję liniową tej postaci. My w tym przykładzie natomiast mamy zastąpić literkę m, parametr m, liczbą minus jeden. No to podstawmy tą liczbę do wzoru. Myślę, że to jest jasne. W miejscu literki m wstawiłem minus jedynkę. Teraz w tym wzorze należy posprzątać i tym sposobem otrzymaliśmy wzór funkcji kwadratowej w postaci ogólnej. Natomiast taki wzór mamy zapisać w postaci iloczynowej. Tutaj zapisałem Wam postać iloczynową. Żeby ją otrzymać, musielibyśmy policzyć deltę, a następnie w zależności od tego, czy delta będzie dodatnia, czy równa zero, musielibyśmy też policzyć pierwiastki. Dwa pierwiastki, gdy delta jest dodatnia, jeden pierwiastek, gdy delta jest równa zero. Drugą metodą, z której możesz skorzystać, to jest tak zwana metoda grupowania wyrazów. Ja od niej zacznę. Rozbiję środkowy wyraz tak, aby tutaj w tym wyrażeniu otrzymać parzystą ilość wyrazów. No i ponadto chciałbym, żeby ten środkowy wyraz łączył się w jakiś sposób z wyrazem skrajnym z lewej strony i z prawej strony. Rozbijanie wyrazów, tak jak to zrobiłem w tym miejscu, trzeba wyćwiczyć. Na to wzorów nie znajdziesz. Trzeba do tego po prostu przyzwyczaić oczy. I jak już przyzwyczaimy oczy, to zauważ, co się stanie. Z pierwszych dwóch wyrazów, z tego, z tego wyrazu i z tego wyrazu, wyłączę minus x przed nawias. Do nawiasu trafi x odjąć jeden. Gdybym wymnożył ten nawias przez minus x, to z powrotem muszę otrzymać minus x kwadrat dodać x. Z kolejnych dwóch wyrazów wyłączę minus dwójkę, bo to jest maksymalna liczba, jaką mogę wyłączyć z tych dwóch wyrazów. A w nawiasie dostanę x odjąć jeden. No i tutaj w tej metodzie chodzi o to, żeby otrzymać dwa identyczne nawiasy. Do drugiego nawiasu wstawiam to, co stało przy x odjąć jeden, czyli minus x odjąć dwa. No i teraz tylko z tego drugiego nawiasu wyciągnę sobie minusika przed.
Żeby ta postać wyglądała ładniej, żeby było widać współczynnik a. I gotowe. A teraz wyznaczymy to samo, tylko za pomocą wzorów. Muszę na początek policzyć deltę, żeby wiedzieć, czy ta funkcja ma dwa miejsca zerowe, czy jedno miejsce zerowe. Na wszelki wypadek jeszcze tutaj u góry zapiszę współczynniki. Minus jeden stoi przy x kwadrat, współczynnik b to minus jeden i współczynnik c to dwa. Delta jest dodatnia, więc mamy dwa pierwiastki. Pierwszy pierwiastek liczymy z tego wzoru. Po podstawieniu otrzymamy i teraz już tylko uzupełnijmy ten wzór w odpowiedni sposób. Współczynnik a jest równy minus jeden. Zostawię po prostu minus, żeby był ślad po tym współczynniku, po tej liczbie minus jedynce. Następnie mamy x odjąć x jeden, czyli x odjąć ten pierwiastek i dalej x odjąć minus dwa. Tutaj będziemy mieli, zobacz, x odjąć minus dwa, czyli dwa minusy zamienią się w plus. Stąd ten drugi nawias to będzie x dodać dwa. Ostatecznie otrzymujemy taką odpowiedź. Jeśli to rozwiązanie spodobało Ci się, to zanim przejdziemy do przykładu B, udostępnij je swoim znajomym, bo dzięki Tobie ten kanał będzie stale się rozrastał. Dzięki i do usłyszenia za momencik. Pa, pa!